Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek serii C S G O Skins kropka com. Oczywiście kod Bartolo dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia procent na start, codzienna, darmowa skrzynka, subskrypcja, moje social media. Dziś w stylu y, męskiego żonobijcy. Y, nasz y, dzisiejszy bilans to pięć tysięcy dwieście dwadzieścia cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Mój ekwipunek się troszeczkę powiększył o skinki dla Was. Stwierdziłem, że co trzy cztery odcinki będę robił giveawaye na około trzysta złotych. A jak już o giveawayach mowa, rozdawanie prezentów. Patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje. Mamy tutaj wciąż Shadow Daggersy, Minimal Wear, Gamma Doppler za tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery złote. By wziąć udział w tym rozdaniu, wystarczy doładować konto za piętnaście złotych bez jednego grosza. Więc tak, dzisiejszy budżet zróbmy sobie. No, o, tu jakaś gruba bitwa. O, nie zdążyłem, nieważne. Więc zacznijmy od bitwy za... A takiej. Aha, to jest tryb dzielony. No dobra, tryb dzielony. Niechaj tak będzie. Mm. Ale, ale, ale. Co my musimy? dwieście złotych uzbierać, żeby zarobić. No może być słabo, aczkolwiek nic do stracenia. Yy, chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że już niedługo będzie odcinek z gościem specjalnym. Wspominałem kiedyś o nim w którymś z odcinków. Nie mogę powiedzieć jakim. I nie mogę powiedzieć jaki gość, ale będzie bardzo zadowolony. Więc kochani, tryb dzielony nie jest moim ulubionym trybem, bo raz udało mi się na nim zarobić dwadzieścia złotych, a tak to cały czas zawsze były plecy. Więc ja przypominam kod Bartolo. Kto wam tyle da co ja? No nikt wam nie da. Z kodem Bartolo macie gwarancję lepszych wygranych. Nie inne kody. Tylko kod Bartolo jest najlepszy. Otworzycie lodówkę, co wpisujecie? Bartolo. Otwieracie safe, jaki kod? Też Bartolo. I właśnie straciliśmy z no, dwanaście złotych. Case Battle. dwieście dziesięć underdog na jedną skrzynkę. Dobra, zaryzykujemy, zaryzykujemy. Zróbmy to. Chyba że nikt nie dołączy. Jak nikt nie dołączy, to o, na jedną skrzynkę. O Jezu, jakby to drogo. O, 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 o. O, aha, już boty. No dobra, na jedną skrzyneczkę. Skrzynka za dwieście dziesięć złotych. I kto wygrał? Ja? O nie. A to underdog był. No dobra, nie było tematu. Mm, to jest taka bitewka za sto dwadzieścia sześć. Bayonet Lore, Karambit, Tiger Tooth i Good Knife. No dobra, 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 dobra. Zobaczymy, co z tego będzie.
Dajmy chłopowi szansę. Jakiemuś grafik. Zwał jak zwał, nie wiem. O, aha, już boty dołącza, okej, dobra. Trzy skrzyneczki, koszt bitwy sto dwadzieścia sześć złotych. I, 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 i. No i słabo. <laughs> No, boli. O, ten trafił M-kę drogą, ale też to wciąż jest za mało, żeby wygrał. Czyżby jednak bot Alex? Oczywiście, że bot Alex wygrał ze stu dwudziestu sześciu złotych trzysta siedem złotych. Um, to jest zielony. Na underdogu za stówkę. A czemu by nie? Może otworzymy jeszcze parę skrzyneczek. Zobaczymy. Jako że seria Wam się spodobała, to będzie jej więcej, obiecuję. I odcinki zostawiam takie były co dwa dni. Ach, przegrywam. Grubo przegrywam, chyba że Sylo dostanie coś grubego. No, Sylo dostał najtańsze, ale bitwa się nawet nie zwróciła. Bez sensu taka bitwa. O, o, bo, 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 bo. O, tu jest taka fajna na underdogu. Za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt pięć groszy. To już jest moja bitwa. To jest moja bitwa. Tak właśnie myślałem. Hmm. Gorzej jak się nie zwróci. To wtedy będzie słabo. Ile taki rewolwer? No dobra, trzydzieści siedem złotych. Na razie mi się to podoba. Dobrze, pośmiejmy się z niego. Czemu by nie? To jest piętnaście złotych, a nie, dwa złote. No, prawie, prawie byłem blisko, ale, ale, ale. Czyżby nawet nie będzie zwrotki? Nie no, z... jeszcze brakuje. O nie, nie, nie. Daj mu coś grubego. No dobra, on ma... Tak. Mamy zwrotkę? Mamy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Sprzedajmy. Case battle. Znaczy case, przepraszam, case. To jest jakaś nowa slime case. Puszczmy sobie trzy razy. To będzie sto pięćdziesiąt złotych. Plecy. Plecy. Plecy, a co jest tu najdroższe? Ojoj, rękawice za ile? Okej. Okay. O, jest plusik. cztery. pięć. trzysta złotych poszło. Skrzynka nie oddaję. Ojoj, bitwa za siedem koła. Coś jeszcze nowego tutaj mamy, czy nic nie mamy? Dobra, otwórzmy sobie trzy razy T. Ile? czterysta czterdzieści siedem? Dobra, może być. Oj, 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 słabiutko. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. No. O! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ale to i tak są dalej plecy. Sprzedaj. No, delikatne plecy. Musimy znaleźć taką skrzynkę, która... Po ile jest hole? O nie, za drogi jest hole. Dobra. Water case'a. Ja zaraz coś tra... A na Jokerze ile? Nie, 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 nie. A na buściku zwykłym? sto osiemdziesiąt dziewięć za trzy. No dobra. O, i jest plusik. Otwórz ponownie. Trzeba tu kontrolować, nie? Jeszcze raz otwórzmy. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra, ostatni. Dobra, nie było tematu. Dobra, chodźmy do tej bitwy. Bo już mamy duże plecy, co mi się bardzo nie podoba. No i oczywiście najtańszego kałacha dostałem. No dobra, może nie tańszego, ale słabego. Bitwa za dwieście sześćdziesiąt jeden złotych. No, minimalnie, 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 ale, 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 czyżby ten zadychę ja za osiemnaście. Dobrze, wygrywamy. To jest drogie? Oczywiście, że nie. Ale to nawet bitwa się nie zwróci. No dobra, wygrałem, ale co z tego, że wygrałem? Ale nie zarobiłem. Stówę jestem w plecy na tej bitwie. Dobra. Jolo. U. Proszę, mój droższy. O, o. Ale pipa. Lafont. No nie podo... Nie to. Bitwy. Dobra. Ostatnia bitwa i wydaje mi się, że skończymy odcinek. A ty, widzu, używasz kodu Bartolo, dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, codzienna darmowa skrzynka. Oczywiście też również możecie zostawić komentarz, a ja właśnie znów przegrywam. No, znów nie jest mój dzień. A może, może, może. O, a jednak. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I co mamy teraz? I dalej mamy wygrywa. Tej skrzynki nie lubię. Nie wiem czemu. Ogólnie nie polecam otwierania skrzynek. Lepiej brać udział w Case Battle.
O, oj, ładne to. Ale brakuje, brakuje normalnie trzy złote. O, nie, on, on. Ja, nie, on, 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 on. trzysta czterdzieści dziewięć. Zostawimy sobie kloc, klocka. A, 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 a. Ten na underdogu będzie ładny. No, jakby tak trafiło coś takiego się. Ojej. I teraz mamy win. Nie można mieć wiecznie pleców. Patrzcie na to. Patrzcie na to, że ja to wygram w tym momencie. Okej. To jeszcze nie ma tragedii, tak? Jeszcze da się z tego wyjść. Mówiłem, dziękuję. O, o ty, okej, okej. Ale, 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 le, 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 robi się bardzo źle. Eee, jednak nie. Tak, wygrywam, o dwa złote wygrywam. No, no, no. Uff. Niecałe złote czterdzieści. Ale? Nie. Nie. No nie. Dlaczego mi to robisz? Dlaczego? I? No i przegrałem znowu. Nieważne. trzysta złotych na zielonym, sześćdziesiąt. Dobra, o, już nie mogę, okej, ale skopiuj bitwę. Dorzućmy, zróbmy na trzech, tak, to jest dobry plan. I żeby łączny koszt był dwieście siedemdziesiąt dziewięć plus minus. Otwórzmy sobie takie skrzynki. Ja całkowicie randomowo je klikam, nie? Żeby nie było. Po prostu jestem ciekaw, co wyjdzie z mojego... I coś za pięć złotych. Za pięć złotych, za pięć złotych. Mamy skrzyneczkę taką. O! I zróbmy tak, na trzech graczy. Nie można być pazernym, prawda? Prawda. Mamy łącznie czternaście skrzynek. O! Widzę, że mamy chętnych do gry. To jest zwykły tryb. Dobra, to jest zwykły, nie underdog, więc też jest G. Mm, ale, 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 chyba ninja. Zdecydowanie ninja. Mm, proszę Państwa, to emocje jak na grzybach. I wciąż ninja, trafiając M K za dwa sześćdziesiąt dziewięć. No, a W P za niecałe dziesięć złotych też jest słabo, ale może nie, nie dostanę drogiej naklejki. Dostałem naklejkę za trzynaście. No to co prawda najdroższą, ale wciąż mi brakuje dwudziestu trzy. O, panie, to ty na mnie spojrzałeś. Ojej. Dobra, no nie, no sto cztery, fu, pięćdziesiąt cztery złote różnicy między nami.
Wciąż jest zbyt duża różnica i zostało sześć tylko skrzynek. Czy ja trafię coś grubego? Czy ja, proszę Państwa, trafię coś? No, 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 no nie. Właśnie Sylo przeszedł na prowadzenie. Bo dostał Dragon Frayera. Ale, ale, ale. Dobra, ja w razie czego mam kosę, będę mógł ją sprzedać, zrobić bitwę za klocka, bo to mi się już nie podoba. dziesięć skrzynek po stówce, więc albo grubo, albo wcale. O, problemy techniczne. No dobra, przegraliśmy. Ostatnia bitwa, kochani. Ostatnia bitwa, którą stworzę ja. Gdzieś... Co tu się odpierdziela? Halo. Zróbmy... Okej, zróbmy tak. Zróbmy tak. I na koniec tak. Jakoś taką... O. Nie, za duża. Tak. Idealnie. Czterech graczy. Underdog. Lecimy. Jak to się mówi, nie można być pazernym. Nie można, ale ja jestem. Bo czemu by nie? Dobra, nie ma chętnych. Nie wiem, co jest najdroższego w tej skrzynce. No rękawiczki, sport glovesy. No, no, no. I na razie bot i samu. Ale to złotówkę jest między mną a nim, więc nie ma tragedii. Teraz właśnie wychodzę na prowadzenie. Tak, dobrze. Bitwa za tysiąc złotych. Co z tego będzie? Dobrze, dobrze. To mi się bardzo podoba. Po tej bitwie kończymy bez względu na jej wynik. To mi się bardzo podoba. Bardzo, bo mam bardzo duża różnica między mną a tymi botami. Tak. sto pięćdziesiąt dziewięć ja i to jest tanie, prawda? Dobra, to nie było tanie. Ale sto złotych różnicy. Daj mu coś takiego za dwie stówy. O, to jest chyba drogie. Nie, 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 nie. No nie rób mi tego, no. Proszę, chociaż teraz. sześćdziesiąt pięć. No nie. Prawda, aż mi ten uciekł z wrażenia. No i co? Przegrywamy. No cóż, jak to bywa w życiu. Raz przegrywasz, raz wygrywasz.